Wczoraj wieczorem odbyło się posiedzenie leszczyńskich radnych Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Jednym z tematów był projekt uchwały o powołaniu wspólnej księgowości dla szkół i przedszkoli. Mimo krytyki klub nie zamierza wycofać projektu. pięćdziesięciu księgowych nie może rządzić miastem, powiedział nam Sławomir Szczot.
Kontynuując,
Radni Prawa i Sprawiedliwości przygotowali uchwałę, która zmierza do utworzenia jednej księgowości dla szkół i przedszkoli, co da oszczędności nawet dwóch milionów złotych rocznie.
przeznaczyć sto tysięcy złotych na realizację programu rozwoju obrony cywilnej w Lesznie. Państwo ten program zobaczycie za tydzień. Jeśli on zostanie przyjęty przez Wysoką Radę, to tam
Tyle że wraz z utworzeniem centrum trzeba będzie zredukować zatrudnienie.
Absolutnie. Tutaj żaden pracownik nie straci pracy.
Sławomir Szczot uważa, że to proste, bo co roku część pracowników przechodzi na emeryturę.
Centrum Usług Wspólnych, czy pana dyrektora, to jest najmniej istotne, bo one i tak na tym nie stracą.
Poza tym osoby mające kwalifikacje księgowych bez trudu znajdą pracę poza oświatą.
One mają pracę, jest plac, tam jest dom komunalny.
Miasto nie jest po to, żeby zatrudniać, na konferencji prasowej PiS mówił przewodniczący Rady Miejskiej.
Przy tym placu jest przepiękny, przepiękne miejsce na budowanie placu zabaw.
Oliwy do ognia dolała Stefania Ratajczak. Według jej wyliczeń w minionym roku w administracji szkół i przedszkoli zatrudnienie wzrosło o sześćdziesiąt dwie osoby na trzydziestu czterech etatach. To koszt niemal ośmiuset tysięcy złotych rocznie. Na Komisji Edukacji prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego przyznał, że zaskoczył go projekt uchwały, o którym dowiedział się z mediów. To samo mówiła Krystyna Tomaszewska z Solidarności.
Otrzymałam sporo telefonów i to takich, których byście Państwo nie chcieli usłyszeć, pod waszym adresem i swoim własnym, gdzie Bogu ducha jestem winna, bo tak jak Piotr powiedział, dowiedziałam się również z mediów.
Faktycznie byłaby to dość kuriozalna sytuacja, że jako szefowa Związku Administracji i Obsługi no, pracowników niepedagogicznych skierowałaby Pani wniosek o uchwałę, który ograniczałby zatrudnienie członkom swoim, tak i pracownikom niepedagogicznym, czyli dość, dość chyba pierwszy przypadek na świecie, że tak.
Co więcej, zmiany są planowane przez klub, który do tej pory wspierał związek w działalności prospołecznej.
Ja apelowałbym i prosiłbym radnych wszystkich klubów, ale między innymi też Prawa i Sprawiedliwości o przemyślenie tego, bo czasem, no nie tak dawno na sto dziesiątej rocznicy Z N P mówiłem, że cieszę się, że leszczyński samorząd nie działa tylko z tabelką Excela w ręku, tylko po prostu potrafi przedłożyć pewne jakby cele społeczne ponad koszt.
Pisałam ten projekt.
Stefania Ratajczak tłumaczyła swoją decyzję.
Muszę panu powiedzieć, że po przyjściu do domu już zaczęłam zaglądać w dokumenty i doszłam do tego, co pan naczelnik powiedział, że te cztery jednostki nie zostały ujęte. Wykonałam telefon do pana, do pana y, Sławka i powiedziałam, że wycofuję się z tego projektu uchwały i mój podpis tam będzie skreślony.
Przewodniczący klubu, a ja, a, no, a jestem radnym sprawozdawcą.
Wczoraj odbyło się nadzwyczajne posiedzenie klubu radnych PiS. Dzisiaj Sławomir Szczot powiedział nam, że nie wycofa projektu uchwały, bo nie ma powodu, nawet jeśli hejtuje się radnych i anonimowo obrzuca ich błotem.
Dzień dobry. Jeszcze mamy chwilę czasu.
pięćdziesięciu księgowych nie może rządzić miastem. Nie pozwolimy na marnotrawienie pieniędzy, dodał Sławomir Szczot.